Dzień dobry moi drodzy, pierwsza noc za mną i muszę przyznać, spałem dzisiaj lepiej niż przez, niż przez ostatnie dwa dni w domu. Za chwilę jest wschód słońca. Powiem tak, sam sen, parametry są lepsze na łupie niż w ostatnie dwie doby. Łup mi pokazuje, że miałem dwie i pół godziny ponad fazy deep sleep i godzinę trzydzieści cztery fazy R E M. Trochę się wierciłem, ale myślę, że to wynikało z tej trochę takiej niepewności, bo mimo że miałem za-, zatyczki na uszach, to coś tam świstało, coś tam, po prostu były jakieś odgłosy, jak to w lesie. Ale naprawdę bardzo przyjemnie się spało. I powiem wam, jedna taka rzecz, która też mnie wybudzała, to to, że miałem czapkę, a i tak mi było zimno. Mimo że patrzę na pogodę i pogoda pokazuje, że niby jest teraz piętnaście czternaście stopni o siódmej rano, to wydaje mi się, że w nocy było z pięć, tak naprawdę z pięć, bo było strasznie zimno. Teraz jak patrząc na pogodę, to no to chyba szczęśliwie, nieszczęśliwie, bo powiem wam, że jak pierwszy dzień byłem, było dwadzieścia dziewięć stopni, to to już było dużo. Wczoraj już się czułem taki trochę przygnieciony tą pogodą, zwłaszcza w górach. Jak wczoraj sobie też pospacerowałem trochę, to no jednak jest to odczuwalne, jak się jest na takiej dużej wysokości, to te słońce czuć jeszcze, jeszcze bardziej. Więc zaczynam ten dzień. Zastanawiałem się, bo nie miałem biletu dzisiaj na drogę Going to the Sun Road, czyli to jest ta droga, którą, żeby wjechać do Parku Narodowego i zostawiasz w pewnym momencie samochód po to, żeby wejść na jakiś szlak. No i bez tego nie wjedziesz do tego parku, więc wyszukałem, e, w necie. Wystarczy wpisać Going to the Sun Road i pierwsza strona, która jest, to jest strona chyba Recreation. To wiecie co, to oni robią tak sprytnie, że, mm, że na przykład wczoraj jak patrzyłem, to nie było biletów na dzisiaj, a dzisiaj nagle są, tylko że na przykład od godziny jedenastej. Zaczynam ten dzień, dzisiaj jest kilka punktów do zrobienia, które, które Wam pokażę, które chcę odwiedzić. No i to jest ostatni dzień w Big Fork, a jutro wyruszam do Yellowstone i tam też jest mnóstwo rzeczy do zobaczenia. Ale najpierw druga część, druga prawdziwa część trekkingu w, w Glacier National Park przed nami. No coś mi się zjebało z dronem. Nie zapisało się na kartę w ogóle.
Jeszcze do mojej ulubionej restauracji. W sumie jem tu codziennie od trzech dni i muszę powiedzieć, że serio polecam. Wczoraj zjadłem tutaj burgera, cheeseburgera, ale ogólnie porcje są całkiem spore, bo wiecie, porcja typu dwadzieścia trzy dolary, dwadzieścia pięć dolarów to jak na Montanę wydaje się no nie być drogą ceną i w sumie za każde posiłki, jakie do tej pory płaciłem w tym miejscu, no to było około dwudziestu trzech, dwudziestu pięciu dolarów mniej więcej. Już któryś raz widzę tak, e, samochód policyjny, który stoi na boku, ale w środku jest manekin. Wjechałem przed chwilą do Parku Narodowego i powiem wam, jaka jest różnica. Jak się wjeżdża przed godziną szóstą, nie trzeba mieć kompletnie żadnych dokumentów, niczego. Po prostu się wjeżdża, bramy są otwarte. Teraz jak wjeżdżałem, to pan de facto przypomniał mi, to jest bilet, to nie jest mandat, to jest bilet, który można kupić i trzeba kupić wręcz. Przy, e, przy wjeździe do parku można go kupić, bo to jest bilet do, ogólnie do wchodzenia do parków narodowych w Stanach. Kompletnie wyleciało mi z głowy, żeby to kupić, a tak, na siedem dni kosztuje to trzydzieści pięć dolarów, na cały rok kosztuje osiemdziesiąt dolarów. Jako że nie potrzebuję na cały rok, no to wziąłem, wziąłem tą tańszą wersję tygodniową. Mimo że nie jest to jakaś, jakiś taki punkt widokowy, na którym, na którym się ludzie zatrzymują, to jak tu się wjeżdża, no to tu, tu są różne jeziora. Jeden jest Avalanche, drugi jest jeszcze jakoś tam na A, nie pamiętam jak się nazywa, ale powiem wam, że jak dronem polatałem, to jest to niesamowity widok. No tu jak widzicie nie ma kompletnie nikogo. Nie wiem nawet, czy można tu sporty wodne uprawiać, ale wiem, że za kilka kilometrów jest miejsce, gdzie można łowić ryby i są spływy kajakowe i pontonowe. Więc jadę dalej, no to jest pierwszy punkt. Fajnie zjechać, zobaczyć, ale nic więcej do roboty tutaj, tutaj nie ma. Lake McDonald's to jest szczególnie polecane miejsce przez ludzi w Google Maps. Ma chyba jedno z lepszych opinii, jak pisałem z czatem G P T, co warto zobaczyć w tym parku, no to w szczególności w każdym z podpunktów, żeby koniecznie zobaczyć jezioro McDonald.
Tu zobaczcie, tu jest, tu są takie samochodziki, które rozwożą, rozwożą ludzi, którzy mieszkają tutaj po, w parku, którzy wynajmują sobie w parku. No myślę, że pokoje są bardzo drogie. Powiem tak, e, ja jak wynajmuję poza parkiem i dojeżdżam samochodem, wiecie, wynajmuję samochód, muszę się trochę najeździć, żeby tutaj, tutaj dotrzeć, nie jakoś daleko, ale tak z pół godziny do parku dojechać, no to wynajem najtańszych pokoi zaczyna się od siedmiuset złotych za dobę, więc no ja płaciłem chyba siedemset pięćdziesiąt, za ten namiot wyszło taniej, no bo za namiot płacę chyba czterysta pięćdziesiąt albo pięćset złotych za dobę, no ale wciąż to jest namiot. Za tamte pierwsze mieszkanie, które wynajmowałem, chyba płaciłem siedemset osiemdziesiąt złotych, no i te ostatnie też wyszło coś taniej, koło sześciuset, bo nie zależy mi tak bardzo na, wiecie, na jakości pokoju, bardziej mi zależy na tym, żeby, żeby właśnie więcej mieć, e, no po prostu nie wydawać kas na pierdołę. No i tutaj bardziej jest taka familia time, dużo starszych ludzi, którzy przyjeżdżają sobie pewnie na wycieczki, bo tu widać były też autokar, jeden, drugi, pewnie jakieś wycieczki łódeczką albo coś takiego. Ja na taką wycieczkę się nie wybieram, bo jakoś nie czuję, żebym jeszcze był na to gotowy moim wiekiem. Za godzinę jest dziewięćdziesiąt złotych za deskę do padlowania, podwójny kajak sto dziesięć złotych, rowerek wodny sto dziesięć złotych i motorówka sto osiemdziesiąt złotych czy sto siedemdziesiąt złotych za godzinę. Tak mocno pachnie takim hotelowym śniadaniem, takimi serdelkami, jajeczkiem i dodatkowo bekonem. Tutaj taki klimacik. To jest piękne w tym parku, że jedziesz i patrzysz na ogrom tym, z tych skał. Tak po prostu zrobiłem. Czasami się przejeżdżam. Chwilę przerwa, żeby zobaczyć. O, już nie pipkaj. Uhuhu. Warto zdecydowanie zobaczyć i z góry, i z dołu, i po środku. Dodałbym jedną rzecz, żeby kupić lornetkę, bo tyle ludzi, którzy widziałem z lornetką, którzy się cieszyli, że widzą niedźwiedzia, To aż mi było szkoda i próbowałem to odtworzyć stukrotnym zoomem w Samsungu, ale nie dałem rady. W sensie to, no to jest bez porównania z lornetką. I próbowałem coś zobaczyć, ale nic nie zobaczyłem. Na żywo też nie zobaczyłem. Jedyne co zobaczyłem to kozice, owce, sarny i przejechanego dzisiaj wilka na drodze. Zobaczcie tylko, jaki wodospadzik. Tutaj sobie przechodzi. Tu jest mały mostek i pod mostkiem spływa do samego dołu. I tu do samego dołu, czyli nawet właśnie to jest dokładnie to, co spływa z tego wodospadziku. Piękny wodospad z samej góry. No i wyjechałem właśnie z drogi Going to the Sun Road, czyli z Parku Narodowego. No i żeby wam pokazać, jakie tu są odległości. I taka ciekawostka, wjechałem właśnie do rezerwatu Indian. Mają tutaj wydzieloną przestrzeń. Indianie wywodzą się z tych ziem. Jak można obejrzeć w serialu Yellowstone, bardzo walczą o to, żeby korporacje i duże pieniądze nie zagrabiły ich ziemi. Więc właśnie jestem bardzo blisko granicy z Kanadą. Tu chyba w tym rezerwacie Indian coś palą. Mam nadzieję, że nie ludzi, którzy nie są Indianami, bo coś biało się tam zrobiło. Jechałem i zobaczyłem z drogi, że coś tutaj jest interesującego. Tu jest Park Narodowy, cała ta strefa Flathead, a to wydzielone to jest strefa Indian. Fajnie by było poznać, jak, jak wygląda historia Indian tak naprawdę. A wiecie, jakby nie ma co liczyć, że ja wam opowiem, bo nie jestem kanałem podróżniczym. Co najwyżej ja chodzę i opowiadam jakieś pierdoły, które mi przyjdą na myśl. Raczej skupiam się na tym w podróży, żeby doświadczać i opowiadać o swoich przemyśleniach. Może warto byłoby też coś poczytać na temat danego miejsca. Jak jadę do jakichś głównych miejsc, to staram się tak robić, ale też nawet nie chcę próbować konkurować z kanałami typu Bez Planu. Pozdrawiam Bartka, który no, bardzo merytorycznie prowadzi te e, materiały. Najbardziej chcę pokazać, co robię ciekawego na świecie, w którym miejscu i może Was zainspiruję do tego, żeby, żeby właśnie coś robić, coś pozwiedzać. Niekoniecznie dowiecie się, ale mam nadzieję, że ja będę tym triggerem, który Was zainspiruje do zrobienia czegoś, a Wy później sami na własną rękę wpiszecie sobie w chat G P T albo w Google, co to znaczy, czy warto tam pojechać, czy warto temu gościowi zaufać z YouTube'a, czy ten gościu jest legitny, dlaczego on sobie sam łazi w rezerwacie Indian i nic o nich nie wie. Pamiętajcie, że wszystkie miejsca, które zwiedzam, które są warte uwagi, zostawiam w, w jednym linku do Google Maps, gdzie będziecie mogli po prostu to odtworzyć. Powiedziałbym, że widoki są całkowicie inne niż te, które widzieliście przed chwilą w Parku Narodowym. Tak ogólnie jeżdżę sobie już trochę po tym rezerwacie Indian i nie wiem, czy widać to w kamerze, ale tam jest tak bardzo płasko, w sensie, że wiecie, i powycinane te lasy tak w oddali. To jest po prostu jak w takiej wiosce muminków trochę, <laughs> że, że, że są powycinane te lasy, też trochę inaczej te drogi wyglądają. Nie wiem, jeszcze bardziej surowo powiem wam, bo nawet, nawet zobaczcie, tu jak się poleci w prawo, to jest przepaść, nie? I nawet nie ma żadnej barierki ani niczego takiego. Godzina siódma trzydzieści. Ale tam się kaczki wydzierają. Wczoraj już nic nie nagrywałem, bo byłem trochę zmęczony po trasie. Całe dni, cały dzień, e, byłem w samochodzie, ale dzisiaj zmierzam tam, gdzie większość turystów przybywając do Montany uderza, czyli do Yellowstone. Stąd z miejscowości Big Fork, którą widzicie teraz na mapie, jest około sześć godzin, żeby tam dojechać. Ja mam jeszcze z polecenia dwa miejsca do zobaczenia, które warto gdzieś tam wskoczyć, bo mają taki westernowy wygląd Stanów. No ja już jestem gotowy, przygotowany. Za chwilę puszczę drona, bo bardzo ładne, bardzo ładne jeziorko. Tutaj z dwóch stron wschód słońca się też za chwilę szykuje. I powiem wam, jest tu bardzo dużo takich miejsc, że przejeżdża się, przejeżdża się drogą i po dwóch stronach jest, są jakieś jeziorka, rzeczki. Mega ładnie to wygląda. A zobaczcie, swoją drogą, to auto, jak mi dali na początku, to sobie myślę, to jest, to jest jakieś e, chyba nowe Lamborghini, ma takie lampy z przodu. Takie suwowate Lamborghini, ale niestety to jest Honda, która piłuje przy jechaniu sto trzydzieści na godzinę. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda z góry. Zobaczcie na to, gdzie mnie przywiało. Mój znajomy, który mieszka, w Mo-, który urodził się w Montanie i zna te rejony bardzo dobrze, polecił mi, napisał do mnie na Instagramie, żebym przyjechał do miejscowości Pony i to już jest, bo już jestem w Yellowstone. Zobaczcie, tam już dalej nic nie ma, więc to jest miejscowość, która Która się kończy e, drogą szutrową, więc teraz, teraz zawracam i pokażę wam, bo tu jest jeden bar, który jest rzekomo mega popularny wśród ludzi, którzy mieszkają w Montanie, i ten bar nazywa się Pony Bar. Oho, tutaj mamy, nie wiem, czy to raczej wygląda jak opuszczone. Freedom, it's not free. To prawda. Freedom, it's not free. Potrzebujesz mindsetu do wyjścia z Matrixa i pieniędzy, które to umożliwiają. Hi, good, thank you, how are you? Tu jeszcze wam pokażę. Kobiety mają zawsze rację. Ciekawe. Thank you, bye. Fajny westernowy klimat. Tu pewnie jakieś imprezy są organizowane, lokalne, gdzie pewnie ludzie się zjeżdżają, ale to jest dość taki mały bar. Powiem wam, że gdybym, gdyby nie to, że znajomy napisał, że warto podjechać, to na pewno bym tu nie przyjechał, nie ma takiej opcji. W ogóle bardzo miłe, bo byłem w środku, wypiłem, chciałem zapłacić. Pani mówi, nie, nie, za co będziesz płacił? Ja mówię, no za te picie. I pani mówi, nie, nie, to tylko dolara, to nie trzeba. Ja mówię, no nie, no, no zapłacę, no mam pani kartę. Ona mówi, no nie, nie, naprawdę nie trzeba. Fajny gest. Chyba doceniła pani, że na pewno widać, że nie jestem tutejszy, a po drugie na pewno wie, że zjechałem z drogi, żeby tu przyjechać. Śmiać mi się chciało, jak jechałem tą drogą. Jadę, jadę, jadę i nagle koniec drogi. Więc Pony jest ostatnim miejscem, za którym już nic nie ma. Dojechałem właśnie do miasta Bozeman. Założone w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym, to was mało interesuje, stolica groszku w latach dwudziestych. Ble, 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 co tu jest ciekawego? To teraz szybki hub tech startupów. Oracle, biotechnologia, cała ekipa firm pcha się w ten kierunek. Aktywnie rozwija się, rozwija się urbanistycznie, nowe hotele, nowe rooftopy i alternatywne gabinety zdrowia. Miasto przeżywa boom przeprowadzek, nazywane Bos Angels, z powodu napływu Kalifornijczyków. Ceny domów wzrosły drastycznie, sześćdziesiąt procent w pięć lat. Średnia cena domu to około osiemset sześćdziesiąt cztery tysiące dolarów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Miasto jest bardzo spokojne, zrobiłem sobie bardzo pomału taką rundkę i co muszę przyznać, to jest maksymalnie czysto, że wiecie, jak to, jak już się wjeżdża do jakiegoś miasteczka w Stanach, no to zazwyczaj jest jakiś tam lekki brud albo coś takiego, no a tutaj jest jednak mega, mega czysto. Wiecie, jak ja wiem, że takie tematy typu, e, typu bezdomni, typu, e, tu biorą fentanyl i tak dalej, one są popularne i takie odcinki z Los Angeles na przykład robią największe wyświetlenia, no bo tam jest najwięcej tych narkomanów i tak dalej. Na miasta, które są czyste, w których jest dobry vibe, w których jest dobra pogoda, to jakoś są takie bardziej nudne, że ludzie nie chcą tego bardziej oglądać, ale powiem wam, to jest super klimat, no być w Stanach, gdzie Stany już czasy swojej świetności raczej mają za sobą.
A jednak fajnie być w miastach, które jeszcze zostały dobrze utrzymane. Podróżowałem po innych stanach, no to nie mówię teraz o Montanie, ale szczególnie jak byłem w Stanach takich jak nawet Miami czy L A, no to tam jednak czuć, że jest duże rozwarstwienie społeczne między bogatymi a biednymi i co też wpływa na, na wygląd tych ludzi, no bo ci, którzy nie mają pieniędzy, jedzą cokolwiek, żeby uzupełnić kalorie. Natomiast tutaj tak wcale tego nie widać. I myślę, że ludzie są dokładnie podobnie szczupli jak w Europie. Nie wiem, że w Europie jesteśmy jakoś bardzo szczupli, ale, ale jakby nie ma tu tego, wiecie, że idzie się po ulicy i ludzie są spaśnięci. Raczej tak wyglądają zdrowo, bym powiedział. Typowa amerykańska budka z lodami. Miły widok po kilku dniach zobaczyć, że ktoś idzie sobie na pilates. Fajnie jest pojechać do takiego parku, e, do takiego parku na weekend, na przedłużony weekend i zrobić sobie taką totalną chillerę, jak w ciągu tygodnia jest się, wiecie, tak maksymalnie skupiony na pracy, ale tak na dłuższą metę potrzebuję miasta. Myślę, że w tym wieku zdecydowanie potrzebuję miasta, chociaż nie powiem, nie chciałbym mieszkać w samym takim totalnie centrum, tylko gdzieś raczej na uboczu, gdzieś, żeby po tym jak wracam z pracy, żeby mieć święty spokój, żeby mieć swój ogródek, no i żeby być też trochę odizolowany od ulicy, od ludzi, którzy gdzieś tam mieszkają obok. U nas taki jeden z popularnych przedsiębiorców by wyśmiał od razu ten claim, że to więcej niż chleb i masło. Naprawdę nie sądziłem, że tak bardzo brakuje mi miasta, dopóki do niego nie wjechałem. Czy jestem jakoś tak pozytywnie nabuzowany, ale jak byłem, jak byłem dwie ostatnie noce pod namiotem, to powiem wam, dzisiaj czułem, jak byłem w trasie sześć godzin, więc trochę czasu na przemyśleń miałem, to od razu, wiecie, zacząłem, puściłem jakieś kilka podcastów, tu Alexa Hormoziego, tutaj coś i od razu zaczęły mi jakieś pomysły wchodzić do głowy i sobie myślę, Jezus Maria, dawno tak nie miałem i to w momencie, kiedy chilluję i kiedy mam ten taki okres, że chcę odpocząć, to tego nie czuć, ale dopiero wtedy, kiedy już po odcięciu się od chillowania chcę wejść z powrotem na wysoki bieg, to dopiero wtedy jest to odczuwalne. I dzisiaj miałem taki mindfuck jadąc w samochodzie, co jest? Przecież ja nawet nie myślałem jakoś tak bardzo skoncentrowanie na tym, tylko po prostu sobie słuchałem podcastu. Trzeba pamiętać, że za miastem Bozeman mamy od razu też parki, więc jadąc tutaj fajnie było widać takie, wiecie, że jest grono takich osiedli i za tymi osiedlami, nad dachami tych osiedli były takie mega wysokie góry. Piękny to jest widok. Powiem wam, nie spodziewałem się, że taka temperatura będzie na początku września. Raczej myślałem, że będzie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie. I nawet wziąłem jakieś bluzy, na noc wziąłem kalesony, kalesony, takim starym slangiem.
Fura czeka na parkingu. Jest w zasadzie jedna ulica, w która ma dwa kilometry i po obu stronach są bary, restauracje. Ale żeby coś tutaj robić większego na ten moment, trochę mi szkoda czasu. Tak jeszcze, żeby pokazać, jakie tu są naprawdę odległości, to wydawało mi się, że już, że już jestem, no bo już jestem w samym Bozeman, to jeszcze z tego Bozeman mam dosłownie godzinę.
Cash rules, clock ticks, grind never stops. Every dollar's a bullet. And my Glock's hungry slot, ink stains on
Właśnie podjeżdżam pod moją chatę. Zobaczcie, jaki tu jest autobus. Trochę jak z tego filmu Into the Wild.
contracts, blood under the pen. Check paper trails to the loop starts again. My wallet's so fat, it needs diet. Green faces laugh while the poor stay quiet. Money talk loud, I speak it.
Czasami człowiek się przyzwyczaja do dobrego, jak wiecie, mieszka w Polsce, w, w dużym mieście i się przyzwyczaja i później tylko szuka hoteli pięciogwiazdkowych i wszystko inne to nie, nie, ja tego nie chcę. Człowiek pomieszka dwa dni w namiocie i nawet taki hotel, który jest, nie wiem, dwugwiazdkowy, na pewno najtańszy w okolicy, to możecie być pewni, to nagle jest taki super.
Bank accounts pale, dead clinking a six foot Signs blink like
Siema, byku. O, tutaj jakiś bar. O, tu jest ich więcej. Siema.
on third degree nights. Cash app, quiet things. Funds too low. Rich kids play Monopoly when we pawn our souls. Stacks grow taller, but the ladder's on lease. Scratch off dreams, peel to a bankrupt piece. Cash rules, clock ticks.
Widzicie, początkujący youtuber. Zdałem sobie sprawę, że nawet jak trzymałem tutaj ten mikrofon, to nie był sparowany z kamerką i teraz prawdopodobnie jest lepszy dźwięk niż był wcześniej. O, ale tutaj piękny widoczek jest na ten hot spring. No, będąc, będąc tam na północy, w życiu byście nie uświadczyli ładowarki elektrycznej. Tutaj ludzie chyba po tej stronie się bardziej zbierają niż na tamtej poprzedniej. Cowboy Grill. W tym odcinku to już tyle. Mam nadzieję, że dowiedziałeś się kilku ciekawych rzeczy, że pokazałem Ci fajne miejsca, które możesz znaleźć w Montanie, niekoniecznie korzystając z bardzo popularnych, znanych przez większości turystów miejsc, tylko na przykład spać pod namiotem, zdobywać miejsca, o których mało ludzi wie. Więc jeśli Ci się podoba ta seria, no to zapraszam na kolejną, bo już jutro ruszam w park Yellowstone. Mam tutaj dwa intensywne dni, dwa całkowicie zaplanowane i są to moje ostatnie dwa dni w Montanie. Potem lecę do Teksasu, więc zostań na kolejne odcinki, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał.